Można powiedzieć, że w grillach mamy doświadczenie.
Dlatego idziemy o krok dalej i próbujemy rozwiązać jeden problem, który dotyczy praktycznie wszystkich amatorów grillowania. I to nieważne, co grillujesz.
Chodzi o obracanie jedzenia na grillu. Stoisz nad nim, w łapę gorąco, dym leci w oczy, cały śmierdzisz, przewracasz z jednej na drugą, raz surowe, raz spalone.
No, czuć lekką irytację. Jeszcze tej nie obróciłeś.
Na pewno jest jakieś lepsze rozwiązanie.
Co prawda wiemy, że obracanie grillowych kąsków nie jest aż tak wielkim problemem, a sporo ludzi naprawdę lubi to robić, ale zbudowaliśmy takiego grilla, że po prostu musimy się tym pochwalić. Posługując się clickbaitem, można powiedzieć, że musicie to zobaczyć. Producenci grilli ich nienawidzą. <laughs>
Ale nie myślcie sobie, że ten projekt, który tak naprawdę jest prostą konstrukcją, powstał w minutkę w przerwie między kawką a serniczkiem. Tak naprawdę wymagał obrzydliwie ogromnej burzy mózgów, halnego szyszynki, walki umysłów, aby powstało to, co za chwilę zobaczycie.
Chcieliśmy zbudować w miarę coś prostego, aby podczas grillowania nie trzeba było przewracać wszystkiego pojedynczo. Wiedzieliśmy, że problemem na grillu jest sam grill, a nie sam sposób grillowania.
Oprócz pomysłów z góry skazanych na porażkę, powielania rozwiązań z innych naszych projektów i klasycznych kłótni z inteligentnymi obelgami, powoli zaczęło pojawiać się światełko w tunelu.
Ale okazało się, że tym światełkiem była lokomotywa, która pięknie nas rozjechała. Na szczęście po jakimś czasie dobrze weszła kawunia i powstał plan, który okazał się godny realizacji. I już wiedzieliśmy, że to będzie dobre. Wiara w ten pomysł była wielka jak ego crossfitera po Koźmińskim i to nas pchało do działania. Szkice i rysunki zaczęły się pojawiać szybciej niż promocje w Biedronce. Tak, wiemy, że te szkice wyglądają, jakby je narysował pies Klamera. Tym bardziej, że Klamer nie ma psa.
Ale najważniejszy w tym projekcie jest tutaj mechanizm obracania grilla. To taki game changer, który, uwaga, nie jest skomplikowany i nie wymaga doktoratu z mechaniki elementów ruchomych.
Tak, to jest piękne. Potwierdzam.
No jeszcze okazało się, że część materiałów mamy na miejscu, bo najzwyczajniej w świecie pozostały nam po innych projektach. W skrócie to potrzebowaliśmy kilku ceowników, płytę stalową, jakiś ruszt z innego grilla, kawałek wałka, śrubki, nakrętki i w sumie praktycznie to wszystko. Wymiary podajemy tutaj albo w opisie. No gdzieś będą, to już montaż zadecyduje. Wierzymy, że dadzą radę.
A jeśli nie posiadasz takich artefaktów, to ich kupno nie będzie finansowym trzęsieniem ziemi. Kieszeń wytrzyma, portfel się nie obrazi, sąsiad będzie zazdrosny, ty zostaniesz bohaterem, świat będzie piękny, tęcze, jednorożce i whisky z kranu. Dobra, zaczynajmy. Początek to wiadomo, oczyszczenie materiału z nalotu rdzy, krążek ścierny bola i niech się kręci. I tak ze wszystkimi innymi metalowymi elementami. Taka kolej rzeczy. Tak po prostu musi być. Nie przeskoczysz tego.
Prowadnica obrotowa z ceownika, czyli jeden z elementów obrotowego rusztu. Dokładnie to wymierzyliśmy, a potem dopiero cięcie i łączenie elementów. Dwa razy zmierzyć, upewnić się i dopiero działać.
Spawara w ruch i łączymy elementy w całość. Tak to ma wyglądać. Mając już element, który będzie się obracał, to pod niego tworzymy podstawę grilla. Tutaj po prostu stelaż na bazie prostokąta plus oczywiście boki. Czyli dość klasycznie, ale też z dokładnym mierzeniem i dopasowaniem, aby potem nie trzeba było zbytnio kombinować. Tym bardziej, że taki grill ma służyć długo i do tego wyglądać kozacko, a nie jak jakieś pokrzywione coś tam z chińskiego marketu przy drodze gminnej.
I chyba nie muszę dodawać, że sporo czasu zeszło na cięcie i spawanie tej konstrukcji. No tyle to po prostu zajmuje i choćby skały piały, to szybciej nie będzie. Nóżki weszły po najmniejszej linii oporu. To po prostu kątowniki przyspawane do konstrukcji. Ale się sprawdza, jest spoko. Wysoki poziom stabilności osiągnięty. Do cięcia blachy na obudowę paleniska użyta została dedykowana tarcza. Tniemy bez pośpiechu, to nie jest robota na akord. A jak już człowiek wiedział, że wszystko pasuje, to dodatkowy zestaw B H P plus spawarka w dłoń i jechana. Spawy jak widać lepsze niż kiedyś, ale jeszcze perfekcjonizmu trochę brak. Zanim przejdziemy dalej, to docinamy na wymiar kawałek blachy perforowanej. To właśnie na tym elemencie będziemy rozpalać brykiet, węgiel drzewny lub drewno. Zaginamy i stawiamy na dole na zgiętych bokach.
Natomiast ramiona mechanizmu obracania rusztu uprzednio trzeba było dopasować długością, co wymagało kilku prób, bo nie dało rady tego <laughs> dopasować. Brak doktoratu z mechaniki elementów ruchomych. Po złożeniu mechanizmu obracania rusztu i sprawdzeniu, że działa jak należy, spadł nam kamień z serca. Od razu poczuliśmy lekkość na duszy i swoistą pewność, że będzie dobrze, że będzie wypas, że będzie fabryka.
No, trzeba przyznać, że ten mechanizm chodzi lepiej niż Passat po cofnięciu licznika. A teraz tarcza lamelkowa i lecimy wszystkie elementy. Konsekwentnie i miarowo ciśniemy, aby wszystko oczyścić. Za rączkę posłużył drewniany wałek, który na razie zostaje w stanie surowym. Później się zdecyduje, jaki kolor trzasnąć.
Jeszcze dwie rzeczy czekały na wykonanie. Po pierwsze otwory wentylacyjne, a po drugie popielnik, który dzięki prowadnicom i uchwytowi będzie można łatwo wysuwać. Bardzo fajne i praktyczne rozwiązanie. Bo sami dobrze wiecie, że przewracanie grilla na bok, aby go wyczyścić, to nie jest fajne rozwiązanie. Dodatkowo, jeżeli chcecie użyć szufelki i wyczyścić wszystko ze środka, to macie gwarantowane to, że cali się upaćkacie.
Prawie koniec, więc odtłuściliśmy grilla zmywaczem silikonu, który swoją drogą działa jak złoto. Teraz farba będzie dobrze przylegać do powierzchni, co przy grillu jest mega, mega ważne, bo przecież ten cały metal będzie się grzał jak rakieta Iguni na Roland Garros. Oczywiście weszła specjalna farba odporna na wysokie temperatury. Nie próbujcie malować zwykłą farbą do metalu, bo jak to mówią, Andrzejku, to nie pyknie.
Ile ja się mogłem nagadać o spawaniu, ile się mogłem nagadać o cięciu, szlifowaniu, to wszystko jest jeden wielki, jedno wielkie nic, bez ostatniego szlifu. A tym ostatnim szlifem jest ona, wymarzona bejca. I wałeczek, który uff, pozwoli nam uff, elegancko obracać grillka, właśnie taką bejcą zostanie potraktowany. Dobrze, muszę się przyznać, że ta bejca taka, <laughs> wiecie, z wystawki trochę się zważywa bidula. No i takie coś, nie wiadomo co tu wyszło, ale polecimy o takim kolorkiem. I nie będzie widać, że tam było coś nie tak. Bejca zawsze zrobi robotkę. No i inny kawał drewna, co by nie było. Dobra sztaba, dawaj już efekty od pięknego Romana. Nie bądźmy tacy skromni i chwalmy się. Jest wypas, po prostu jak z fabryki. No i ciekawe, co powiedzą chłopaki i czy będą wiedzieć, jak to ustrojstwo działa.
Profesjonalne zasłonięcie grilla.
Tak, yy, będziemy wołać medium kaskaderów. Są to najwięksi szamacze w naszej firmie. No poza sztabą, no i może mną. Inżynier, prybosz!
Patrzcie, jakie fajne krzesła.
W powietrzu czuć jedzenie. I to nawet dobre.
Uwaga. Panowie,
Patrz, fotele przyszykowali.
Ten!
Ale będziemy jedli!
Patrzę na dania i, i widzę kiełbasę, czyli coś pospolitego.
czy mogę was prosić o jedno? No bo wiecie, jedzenie samo się nie zrobi. Czy mógłbyś poprzerzucać? Poczekaj, nie pytaj czemu. Start, tak jak na grillku.
Czy to jest odcinek kulinarny?
Ten. Spokojnie, panowie.
O Jezu, ale już zapomniałem, który obracałem.
Jezus Maria, jak nie trzymają mnie pewności.
Dawaj, dawaj.
<laughs>
O właśnie, nie, bardzo dobrze powiedział.
Tak, super.
Zapomniałem, który obracałem. To jest kolejny problem.
Zapisz to na stronę, jak będziemy sprzedawać, mamy kolejny punkt.
Tak. Nie zapomnisz, czy obróciłeś.
No, wszystkie.
Dobra. No.
pięćdziesiąt pięć sekund.
Teraz moja kolej.
Sebastianie, czy mógłbyś przerzucić całe mięso tego grilla?
To są zawody?
Dawaj, Krzychu.
Dobra.
No obróć sobie.
Ale jak? Patrzę, gdzie tu jakieś łożyska, czy, czy jakiś skomplikowany mechanizm, to jakiś...
Co?
Nie ma skomplikowaności.
Jesteśmy na diecie, nie?
Tak.
No już po tym grillu. Za dużo tłuszczu. Spadnie sobie.
Pięknie, no.
Ale patrz, jaki od razu aromat.
No. I pyk.
E, chciałem powiedzieć, e, tam, tutaj jest ciężko dosypać e, węgla czy brykietu.
Ideolo.
Patrz tutaj.
No.
I dosypujesz, i dosypujesz sobie, nie?
Idealnie.
I...
Bardzo ładnie. Panowie!
Dobra, tamte obróć, bo się palą. Serio, Krzysiu.
Jestem zachwycony. Sklepowo.
Nie, to wygląda sklepowo.
No.
Szczerze myślałem, że to jest taki grill jak tutaj.
Ja, ja tak samo, no.
Nie no, tutaj chapeau bas i duże brawa. Biorę to po filmie.
Kochani, to jest zajebisty grill. Jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza, to oczywiście szanuję, ale nie masz racji. Co najważniejsze, nikt wam nie będzie podżerał, bo wszystko jest zamknięte jak w więzieniu.
Spadamy jeść, a wam życzymy udanych grilli w towarzystwie przyjaciół. Tyle.